Jezus uzdrawia chorego, przesadzawcę Betesda. Jednak na zakończenie tego spotkania padają ciekawe słowa. Nie grzesz już więcej, aby dziś coś gorszego nie przydarzyło. Czy to oznacza, że przyczyną choroby tego człowieka był jego grzech? Czasem się tak zdarza, gdy jesteśmy lekkomyślni, kiedy nie dbamy o swoje zdrowie. Natomiast grzech nie jest bezpośrednią przyczyną wszystkich naszych chorób. Zresztą, tak mówił Jezus w Ewangelii, którą rozważaliśmy w niedzielę, na widok człowieka niewidomego od urodzenia. Powiedział, to nie grzech jego rodziców, czy jego grzech jest przyczyną jego choroby. Co zatem chce powiedzieć dzisiaj Jezus? Może to, że grzech jest o wiele poważniejszym nieszczęściem dla człowieka niż jego choroby. Czy jesteśmy w stanie w dzisiejszej sytuacji uwierzyć w takie słowa Jezusa. Czy jesteśmy w stanie zmierzyć się z tym jego przesłaniem, aby je przyjąć? Spróbujmy wykonać małe ćwiczenie i zadać sobie dwa pytania. Pierwsze. Czy widzieliście kiedyś człowieka chorego, który jest mimo wszystko szczęśliwy, a nawet bardzo szczęśliwy? Ja widziałem takie osoby. A czy widzieliście człowieka Złego, podłego, grzesznego, który jest szczęśliwy. I ja nie widziałem, jaka jest miara szczęścia jednych i drugich, jaka jest jakość szczęścia jednych i drugich. Nie grzesz więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. To prognoza na dziś. A o jutrze masz wiedzieć to jedynie. Że opatrzność wzejdzie dla ciebie wcześniej niż Słońce.